Czy Twój wewnętrzny głos mówi do Ciebie: jestem bezsilny, jestem bezsilna? Jeśli znasz Natural Success Modality, to już to wiesz. A jeżeli jeszcze nie, to nasz przekaz jest, że my wszyscy mamy nieświadome przekonania, które kierują naszym życiem i determinują to, co w życiu mamy i czego w życiu nie mamy. To wszystko dzieje się głęboko w naszym umyśle i jest wynikiem naszej indywidualnej interpretacji otaczającej nas rzeczywistości jako małe dziecko, które czuło się bezsilne i nie rozumiało często skomplikowanej i bolesnej dla niej rzeczywistości. Wszyscy ludzie w każdej kulturze podzielają dwanaście podstawowych przekonań. Każde przekonanie ma na celu zrekompensowanie własnego poczucia ograniczenia, wymuszając na nas niesłużące nam sposoby zachowań, które dają nam więcej tego, co nie chcemy. A potem często się dziwimy, jak to się stało, że nasze życie ułożyło się tak, a nie inaczej. To przez te nieświadome decyzje i działania. Kiedy budzimy się na istnienie naszych przekonań i jakie one są, to stajemy się bardziej uważni na ich pułapki. To pomaga nam zauważyć bzdury i iluzje, o których nasz umysł próbuje nas przekonać i zauważyć, jakie niesłużące nam zachowania wymusza na nas nasz własny umysł. Kiedy mamy świadomość tych przekonań i co się dzieje w naszym umyśle, to możemy wziąć władzę nad tym, co się dzieje w naszym życiu i możemy w końcu zmienić kierunek naszego życia na taki, którego pragniemy. Chcę Ci dać przykład bardzo popularnego przekonania, które ma bardzo dużo ludzi na całym świecie. A mianowicie, jestem bezsilny, jestem bezsilna. Jeśli zadaniem części Twojego umysłu jest tylko przetrwanie, a strategia na to jest to kompensacja tego przekonania, to umysł takiej osoby będzie dążył za wszelką cenę do pokazania, że ta osoba jest potężna. A to może być wyrażone poprzez pokazanie siebie jako osoba głodna władzy lub może to być odwrotnie, przez pokazanie siebie jako ofiara z powodu założenia osobistej bezsilności. Takie osoby szukają ochrony od osób, które postrzegają za kogoś, kto ma władzę i jest silną osobą. Co charakteryzuje osoby z takim przekonaniem, to poczucie gniewu wynikające z bezsilności i niemocy wprowadzenia zmiany samemu. A więc kilka często spotykanych przykładów kompensacji tego przekonania. To może być definiowanie siebie i swojej wartości poprzez gromadzenie symboli władzy. Takim symbolem władzy może być kilka domów, kilka samochodów, wysokie stanowisko, biżuteria.
Może to być nieświadome stworzenie okoliczności, aby zostać ofiarą, które wiąże się z obwinieniem innych za to, co się przytrafiło. Słowa, które taka osoba często używa, to jest, to jest niesprawiedliwe. To może być przypisywanie mocy poza sobą i używanie słów to nie moja wina. To może być manipulowanie ludźmi w celu uzyskania tego, czego chcemy, założenie, że inni mają władzę. Lub nieświadome stworzenie sytuacji prowadzących do porażki lub przegranej i mówienie nie mam siły, by dostać to, czego chcę. Jeśli Cię to zaciekawiło, to zapraszam do polubienia naszej stronki Facebook i dołączenia się na naszą grupę dyskusyjną Kuźnia Sukcesu i poznania osób podobnych do Ciebie, które są gotowe na więcej w życiu. A więc zapraszam do Natural Success Polska.